Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Hitman Kryptonim czterdzieści siedem. Robimy misję Bóg z dżungli, yy, więc zaczynamy. Mam nadzieję, że pamiętam jeszcze, jak to trzeba przejść. Okej, dobra, nie będziemy przedłużać. Okej. Yy, weźmiemy sobie snajperski karabin w sumie. To jest dobre, że yy, nie muszę brać karabinu, który mają oni, bo w niektórych, w innych Hitmanach chyba byłoby tak, że jakbym wziął inny karabin, to zaczęliby do mnie strzelać, co nie byłoby chyba fajne. Okej, szukamy świni czy czegoś takiego. Musimy zajebać świniaka jakiegoś. Bo jest tygrys, musimy go jakoś przekupić. Okej, yy... Tylko gdzie kuźwa on jest? Ten świniak. Możemy wejść bez... Yy... Uda nam się przejść bez, bez, bez dawania łapówki. Kurwa mać, zasłaniam. No i zajebiście, kurwa. Okej, koleś jakiś tępy jest, bo się nie skminił. Musimy wyjebać to. No i dajemy dyla w odpowiednie miejsce. Czyli gdzieś tu. Czyli tu. Jest tajne przejście. No nie tak, tak. Zaraz mamy kompas i kierujemy się gdzieś w tamtą stronę. Zobaczymy, jak to będzie. Okej. Niestety już nagrałem ten odcinek, ale coś się rozdupcyło i, i tego.
Mm, dobra, wybierzemy tego wieprza. Tu jest ten ołtarz cały, czy, czy, czy coś takiego. Okej. Schowamy się. Niech on się zajmie tym szamaniem tego gada. I przejdziemy sobie teraz na luzie. Okej, udało się. Ta misja jest cholernie króciutka. Ja pierdolę, to jest normalnie cyrk. Dosłownie pewnie ze dwie minuty albo trzy. No dobra. No niestety taki jest Hitman. Przejście z punktu A do punktu B w ciągu kilku sekund. Normalnie cyrk. No dobra. To by było na tyle. Do następnego odcinka. Cześć.